Zapewne wiecie, że pszczoły są owadami społecznymi. Jeden rój to od 10 do 80 tysięcy osobników. Myśląc o pszczole, najczęściej utożsamiamy ją z tą, która jest najbliższa człowiekowi, z pszczołą miodną, Apis mellifera L. W Polsce występuje obecnie około 470 gatunków. Pszczoła więc nie jedno ma imię. Jednak każda z nich odgrywa ogromną rolę dla naszego środowiska, a przez to dla nas samych. Wczesną wiosną pszczoły ruszają do pracy, zapylają kwitnące sady, łany rzepaku i większość roślin będących surowcem do produkcji żywności. Według szacunków w naszej szerokości geograficznej rośliny owadopylne stanowią blisko 80% gatunków. Bez pszczół wiele gatunków roślin nie mogłoby się rozmnażać, wytwarzać owoców lub ich uprawy dawałyby niewielkie plony, a owoce byłyby małe i zdegenerowane. Ich praca jest niezwykle uporządkowana, ale właśnie dzięki ich działalności możemy cieszyć się miodem. Pszczoły, miód zwany też płynnym złotem i produkty pszczele będą tematem nowo powstałego kanału Pierwszy Spożywczy. W naszych materiałach opowiemy Wam w szczegółach o pszczołach i roślinach, o produkcji miodu w Polsce i za granicą, o pozyskiwaniu i przechowywaniu miodu, rodzajach i odmianach miodu, o jego właściwościach i składzie chemicznym, o jego zastosowaniu w codziennej diecie i medycynie. Zobaczycie, jak powstaje miód, jak jest badany, aby na wasz stół trafił produkt najwyższej jakości, jakie produkty pszczele i produkty z miodem są godne szczególnej uwagi, jak wygląda praca pszczelarza i pszczoły. Obalimy mity i przedstawimy fakty. Będziemy rozmawiać z ekspertami w tym temacie. Odwiedzimy małe gospodarstwa pszczelarskie i sklepy. Pokażemy zastosowanie miodu w przemyśle spożywczym, cukierniczym, napojowym, kosmetycznym i browarniczym. Lekarze, dietetycy i zielarze powiedzą nam, w czym pomoże miód, pyłek pszczeli, a w czym pierzga lub propolis. Kosmetolodzy pokażą najnowsze technologie zastosowania produktów pszczelich w kosmetyce, a fryzjerzy zdradzą przepis na miodowe maski do włosów. Będzie także masaż miodem. Z kamerą dotrzemy do Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Tam zostaną przedstawione Wam regulacje prawne ważne dla pszczelarzy, producentów miodu, jak i konsumentów. Główny Inspektorat Weterynarii dostarczy Wam ważnych informacji dotyczących prowadzenia pasieki, a Graniczny Inspektorat Weterynarii przekaże informacje, jak wygląda import miodu do Polski oraz jakie miód musi spełniać warunki i normy. Pokażemy pracę największych laboratoriów badania miodu w Polsce i w Niemczech. Z naszą kamerą odwiedzimy najważniejsze konferencje pszczelarskie. Dowiecie się, jak ważna w ekosystemie jest pszczoła, jakie choroby ją zabijają i jak z nimi walczyć. Będziemy uczestniczyć w zgromadzeniach związków pszczelarskich, w festynach i targach miodu. Odwiedzimy skanseny i pasieki miejskie. Dowiecie się także, jak zostać pszczelarzem, gdzie się kształcić i jaki wybrać ul. Chcecie wiedzieć więcej? Oglądajcie nas i subskrybujcie nasz kanał.
Koniecznie piszcie do nas na temat swoich pytań i spostrzeżeń. Będziemy waszymi przewodnikami po miodowym świecie. Bądźcie z nami!